Jak zwiększyć sprzedaż dzięki Google Zakupy? Prowadząc sklep internetowy chcesz, żeby Twoje produkty były widoczne w Google od razu po wpisaniu frazy. Dlatego właśnie potrzebujesz Google Merchant Center i kampanii Google Zakupy. Google Merchant Center to narzędzie Google, które pozwala przesyłać dane o produktach, zdjęcia, ceny, opisy i dzięki temu są one widoczne w różnych miejscach Google. Co to są kampanie produktowe w Google Zakupy? To reklamy, które prezentują Twoje produkty ze zdjęciem, ceną i nazwą sklepu. I co najważniejsze, pojawiają się one w wielu kluczowych miejscach w internecie. Produkty mogą być widoczne w wyszukiwaniach Google, w zakładce Google Zakupy, w reklamach Google Ads, na YouTube, w aplikacjach mobilnych i na stronach partnerów Google. Dzięki temu Twoje produkty trafiają do klientów w wielu miejscach, a Ty zwiększasz szanse na sprzedaż. Jak to działa? Najpierw przesyłasz produkty do Merchant Center, potem tworzysz kampanię produktową w Google Ads, a Twoje produkty pojawiają się w Google Zakupy i w innych miejscach w sieci. Dlaczego warto? To jedno z najskuteczniejszych narzędzi e-commerce. Zwiększa sprzedaż, dociera do klientów z wysoką intencją zakupu i działa już od pierwszych dni. Merchant Center jest darmowe, a w kampaniach płacisz tylko za kliknięcia. Jak zacząć? Załóż konto w Google Merchant Center i zweryfikuj sklep. Przygotuj feed produktowy z nazwami, cenami i zdjęciami. Połącz Merchant Center z kontem Google Ads. Stwórz kampanię produktową. Monitoruj i optymalizuj wyniki. Jeśli chcesz, żeby Twój sklep naprawdę sprzedawał więcej w Google, użyj Google Merchant Center i ruszaj z kampanią produktową. Więcej pomysłów znajdziesz na blog kropka e biznes kropka p l. A jeśli chcesz rozpocząć przygodę z e-biznesem, załóż własny sklep internetowy w abonamencie lub z licencją na własność. Wejdź na stronę sklepy w w w kropka p l. Załóż sklep testowy już w dwie minuty i przetestuj całkowicie za darmo.